Najpierw policja federalna, potem wojsko. Wojsko z takimi spluwami, że lepiej nie gadać. O właśnie. Hey guys, all the best, all the best. Hey guys, all the best, all the best to you. Patrick! Hey guys, all the best. Robin! Robin, all the best.
Van Persie, goleador del mundial.
All the best, Robin. Hey Wesley, all the best, all the best to you.
Sneijder. Sneijder. Pégale duro, Sneijder. Pégale duro.
Arian, all the best, all the best to you. I tak właśnie przywitaliśmy reprezentację Holandii tutaj pod hotelem Cezar Park na samej Ipanemie. O godzinie 11 reprezentacja Holandii odjeżdża z Rio de Janeiro i jedzie na trzeci mecz grupowy, będąc jednocześnie w świetnej formie. Zobaczcie, oni wstali troszkę po 9 i odjeżdżają stąd o 11. Hiszpanie są z wielkim problemem, natomiast oni z wielkim luzem odjeżdżają stąd z plaży Ipanema. Są już w środku. No muszę przyznać, że było to niesamowite przeżycie. Przyszedłem tutaj, żeby po prostu sobie zobaczyć ten słynny hotel, w którym mieszkają piłkarze, a tymczasem udało mi się dostać przed same wejście. Przed samo wejście. To było naprawdę niesamowite i no cóż, no tak jak mówiłem, tutaj o właśnie, młody kibic trzyma, czy oni zdobędą Puchar Mistrzostw Świata. No zaraz zobaczymy za jeszcze kilkadziesiąt meczów, które pozostały nam w Brazylii do rozegrania. No a tymczasem reprezentacja Holandii odjeżdża spod Caesar Park na Ipanemie.
I'm making a vlog. Oj, młody nawet dostał podpis. I odjeżdżają Holendrzy, odjeżdżają. W obstawie, zobaczcie, to jest to, co właśnie mówiłem. Najpierw policja federalna, a potem wojsko. Wojsko z takimi spluwami, że lepiej nie gadać. O właśnie. Jeszcze dodatkowo jeden pełny autobus wojska, karetka. I jeszcze jedno wojsko. I jeszcze zwykli policjanci. I za nimi prawdopodobnie pojadą, tak dokładnie, jeszcze policjanci miejscy kilkoma samochodami. To jest właśnie Rio de Janeiro, najbezpieczniejszy hotel w całym mieście, pod którym jest no, niesamowicie dużo policji. Tutaj jest i policja federalna, i policja stanowa, i policja miejska, i wojsko, i tak zwane CIA też brazylijskie. No niesamowite. Słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj z Ipanemy, nad którą już prawie za chwilkę powinno pojawić się słońce. Jak wszedłem, to był tutaj taki deszcz, że no, byłem cały mokry, czekając na tą Holandię, ale udało się. Także do zobaczenia przy okazji kolejnego odcinka. Cześć!